Tekst manny na trzydziestego pierwszego października. Skoro lepsze jest Twoje miłosierdzie niż życie, moje wargi będą Cię chwaliły. Psalm sześćdziesiąty trzeci werset trzeci. Komentarz parauzyjny. Ci, którzy zasmakowali łaski Pana i zrozumieli, że jest ona lepsza niż żywot i którzy radośnie położyli na jego ołtarzu wszelkie ziemskie dobra, nadzieje i ambicje, cieszą się z możliwości opowiadania dobrej nowiny drugim, opowiadania o chwale tego, który powołał ich z ciemności do swojej cudownej światłości. To poselstwo jest zbyt dobre, by je zatrzymać. Nie tylko nie trzeba im płacić za jego głoszenie, lecz chętnie godzą się na to, by jego opowiadanie i posiadanie boskiej łaski z tym związanej coś ich kosztowało, pociągało za sobą kłopoty, wydatki pieniężne, utratę ziemskich przyjaźni, nadwerężenie, jeśli nie zerwanie, niektórych związków rodzinnych, jak również dezaprobatę świata i kościelnictwa. Reprint numer dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. Komentarz epifaniczny. Boskie miłosierdzie dla nas składa się z Jego łaski okazanej nam w stworzeniu, opatrzności, odkupieniu, pouczeniu, usprawiedliwieniu, uświęceniu i wyzwoleniu. Szczególnym miłosierdziem, o którym mowa w tym tekście, jest jednak oferta i udzielenie powołania do niebiańskiej natury wraz z Chrystusem. Jest ono o wiele lepsze niż ludzkie życie, a jego przywileje są wyższe, tak jak niebiosa są wyższe od ziemi. Takie powołanie daje wargi, prawdziwe nauki objawiające chwałę Jehowy, jego chwalebną mądrość, moc, sprawiedliwość i miłość. Ogłaszajmy zatem ten cudowny plan, ukazujący jego chwałę. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Druga Mojżeszowa, rozdział piętnasty, wersety pierwszy i drugi. Wówczas Mojżesz i synowie Izraela zaśpiewali Panu tę pieśń: będę śpiewał Panu, bo bardzo się wywyższył. Konia i jego jeźdźca wrzucił w morze. Pan moją mocą i moją chwałą, bo stał się dla mnie zbawieniem. To mój Bóg, dlatego zbuduję mu przybytek, to Bóg mego Ojca, dlatego będę go wywyższał. Hioba rozdział trzydziesty szósty werset dwudziesty czwarty. Pamiętaj, abyś wysławiał jego dzieło, któremu przypatrują się ludzie.
Psalm siódmy werset szesnasty. Krzywda, którą wyrządzał, obróci się przeciwko niemu, a jego nieprawość spadnie mu na głowę. Psalm dziewiąty werset jedenasty. Śpiewajcie Panu, który mieszka na Syjonie, opowiadajcie wśród narodów o jego dziełach. Psalm dwudziesty drugi wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego. Będę głosił Twoje imię moim braciom, będę Cię chwalił pośród zgromadzenia. Chwalcie Pana, wy, którzy się Go boicie, wysławiajcie Go, całe potomstwo Jakuba, bójcie się Go, wszyscy potomkowie Izraela. Bo nie wzgardził ani się nie brzydził utrapieniem ubogiego, ani nie ukrył przed nim swego oblicza, lecz gdy ten do niego wołał, wysłuchał go. Od Ciebie pochodzi moja chwała w wielkim zgromadzeniu, wypełnię swoje śluby wobec tych, którzy się Ciebie boją. Psalm dwudziesty ósmy wersety szósty i siódmy. Błogosławiony niech będzie Pan, bo wysłuchał głosu mego błagania. Pan jest moją siłą i tarczą, moje serce Jemu zaufało i doznałem pomocy, dlatego moje serce się rozweseliło i moją pieśnią będę Go chwalić. Psalm trzydziesty werset czwarty. Śpiewajcie Panu, święci Jego, i wysławiajcie Go, wspominając Jego świętość. Psalm trzydziesty trzeci wersety od pierwszego do trzeciego. Weselcie się w Panu, sprawiedliwi, bo prawem przystoi chwała. Wysławiajcie Pana na harfie, śpiewajcie Mu przy cytrze i z instrumentem o dziesięciu strunach. Śpiewajcie Mu nową pieśń, pięknie i głośno Mu grajcie. Psalm trzydziesty piąty werset osiemnasty. Będę Cię wysławiał w wielkim zgromadzeniu, wśród licznego ludu będę Cię chwalił. Psalm czterdziesty trzeci wersety trzeci i czwarty. Ześlij Twoje światło i prawdę, niech mnie wiodą i wprowadzą na Twoją świętą górę i do Twoich przybytków. Wtedy przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, mojego wesela i radości, będę Cię wysławiał na harfie, Boże, mój Boże. Izajasza rozdział trzydziesty ósmy werset siedemnasty. Oto w czasie pokoju zaznałem ciężkiej goryczy, ale z miłości do mojej duszy wyrwałeś ją z dołu zniszczenia, gdyż rzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy.
Ewangelia Łukasza, rozdział pierwszy, wersety czterdziesty szósty i czterdziesty siódmy. Wtedy Maria powiedziała: wielbi moja dusza Pana, i rozradował się mój duch w Bogu, moim Zbawicielu. Ewangelia Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty trzeci. Jezus mu odpowiedział: jeśli ktoś mnie miłuje, będzie zachowywał moje słowo. I mój Ojciec go umiłuje, i przyjdziemy do niego, i u niego zamieszkamy. Pieśni dwieście trzydzieści osiem, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści sześć, dwieście trzydzieści siedem, dwieście siedemdziesiąt trzy, dziewiętnaście, trzydzieści siedem. Wiersze Brzasku, dwieście siedemdziesiąt, czy przetrwa jego dzieło? Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy czterysta czterdzieści. Tekst manny na trzydziestego pierwszego października. Skoro lepsze jest Twoje miłosierdzie niż życie, moje wargi będą Cię chwaliły. Psalm sześćdziesiąty trzeci, werset czwarty. Pytania, jakie miałem miałam doświadczenia w tym tygodniu w świetle powyższego tekstu? Jak je przyjąłem przyjęłam? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jakie były rezultaty?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.